Jak zapewnić sobie płynną rozgrywkę, czyli sesja zero dla zaawansowanych. Dlaczego dla zaawansowanych? Po pierwsze, mówiliśmy już o sesji zero w naszym pierwszym odcinku, czyli sprzed paru lat, który nosi tytuł Jak zacząć, czyli sesja zero. Poza tym o sesji zero można poczytać w wielu miejscach, wiele osób porusza ten temat, ale zwróciłem uwagę, że te tematy, o których ja chcę dzisiaj powiedzieć, zdarzają się tam raczej rzadko. I wynika to z tego, co w tym momencie jest po drugie. Po drugie dlatego, że rzeczy, o których będę mówił, dotyczą najczęściej bardziej zaawansowanych graczy, bardziej doświadczonych graczy, którzy już wiedzą więcej o swoich preferencjach. To będzie trochę takie wymienianie, czyli lista rzeczy, o których moim zdaniem warto porozmawiać na sesji zero, aby mieć pewność, że później jak będziemy grać, sesja będzie płynna i będzie na niej mało problemów. Co generalnie dotyczy sesji zero, ale tutaj będę mówił o takich właśnie niuansach. Jest to lista rzeczy, która pozwala łatwiej sprofilować preferencje mistrza gry i graczy, ewentualnie przygotować się na pewnego rodzaju style prowadzenia i być później zadowolonym z tego, co się dzieje. Więcej ostatnio myślę o odpowiedzialności graczy za to, jak wygląda sesja, oraz wróciłem do grania z ludźmi, którzy są już doświadczonymi graczami, którzy mają swoje nawyki, swoje preferencje, swój styl grania po prostu. Często są to style, które są różne od tego, w jakim ja gram, w jakim my gramy w Lans Macabre. Ba, często te style różnią się pomiędzy tymi graczami. Często to jest tak, że grają cztery osoby, które dotąd ze sobą nie grały i mimo, że to są doświadczeni gracze i potrafią te zgrzyty na sesji mimo wszystko przejść i sprawić, że sesja jest fajna, to jednak gdyby omówić te rzeczy przed, to tych zgrzytów by nie było. A więc do meritum numer jeden, czyli symulacja kontra opowieść. Grałem kiedyś sesje, w których kupowanie prowiantu u przekupki na targu było pewnego rodzaju sceną, a właściwie nawet nie sceną, tylko po prostu logicznym wypadkiem tego, co robi postać. M G za to rzucał, do, do, dodawał do tego różne sceny z życia, które miały nam po prostu dać pobyć sobie bohaterem, poczuć się, jak to jest na przykład mieszkać w średniowiecznym, powiedzmy, mieście. Teraz mam potrzebę cięcia scen tak, aby to, co się wydarza na sesji, było tylko tym, co jest ważne dla fabuły lub dla budowania bohatera. Są to sceny, które w tej historii coś zmieniają, dlatego jako dla mistrza gry jest na przykład dla mnie ważne, jeżeli drużyna się rozdziela, to kto pojedzie do zamku, a kto pojedzie do wsi. Wiedząc, kto pojedzie, wiem, jak dan- mieszkańcy danego miejsca zareagują na to, kto się pojawia i jakie rzeczy będą możliwe do załatwienia. Nie jest natomiast dla mnie ważne, w jakim jadą szyku, co kto wziął ze sobą, z takich rzeczy na przykład potrzebnych do przeżycia lub potrzebnych w sytuacji, gdyby gdzieś zdarzyła się zasadzka. I tutaj dla gracza bardziej symulacyjnego może być ważne to, co zabierze, może być ważne to, w jaki sposób przymocuje to do konia, może być ważne, w jaki sposób będzie, będą jechać, w jakim szyku, nawet jeżeli ta zasadzka się nie wydarzy.
Dla gracza, dla którego ważna jest opowieść, te ustalenia mogą być niepotrzebnym marnowaniem czasu. Gdy te dwa typy spotkają się na sesji, nieprzygotowane na to, że inny gracz gra w inny sposób, to dla jednego sesja będzie pełna dłużyzn, a dla drugiego będą pewne rzeczy zbyt uproszczone i traktowane po łebkach. Oczywiście, jak z większością tych punktów, o których mówię, większość graczy jest gdzieś pomiędzy tymi miejscami na skali. Dobrze się przed sesją umówić po prostu, jak będziemy grać, wtedy wszyscy są na to przygotowani. Konflikt, a granie drużynowe. Lubię grać i prowadzić na konflikcie. Lubię, kiedy gdzieś w powietrzu wisi szansa na konflikt pomiędzy dwoma bohaterami. Co ważne, pomiędzy bohaterami, a nie pomiędzy graczami. Buduje to dla mnie najczęściej emocje związane z relacjami, a to jest coś, co dla mnie jest esencją er pe gie ów, co ja najbardziej lubię grać. Ale lubię również, kiedy wszyscy się dobrze bawimy i kiedy wszyscy razem bierzemy udział w budowaniu opowieści. Z czego wynika, że dla mnie jest dosyć naturalne, że nawet jeżeli dochodzi do konfliktu pomiędzy postaciami, to do eskalacji lub do fizycznego rozwiązania tego konfliktu najczęściej nie dojdzie wcześniej niż w scenie finałowej. Ponieważ dla mnie zabicie postaci wcześniej będzie zepsuciem komuś zabawy, bo byłoby zepsuciem dla mnie zabawy. Byłoby usunięciem kogoś z przygody przed możliwością rozegrania jej do końca. Dla mnie byłaby to gra przeciwko innemu graczowi, a nie przeciwko jego bohaterowi. I teraz wiem, że znowu ja jestem gdzieś na tej skali pomiędzy grą bardzo ostro przeciwko sobie, gdzie każdy gracz myśli o tym, co zrobić dla swojego bohatera, w jaki sposób przechytrzyć innych, w jaki sposób wygrać w pewnym sensie sesję wobec innych graczy. Pomiędzy graniem drużynowym, gdzie ważne jest granie wspólne, gdzie najważniejsze jest, żebyśmy wszyscy razem rozwiązali problem, działali jak dobrze naoliwiona maszyna i nic, nawet charakter postaci nie powinno wchodzić temu w drogę i każdy powinien znaleźć sobie powód, dla którego jest z drużyną i z nią działa. Jak będzie wyglądać gra w drużynie osób o odmiennych na to poglądach, chyba nie muszę opowiadać, bo każdy jest sobie to w stanie wyobrazić. I tu od razu kolejny temat. Numer trzy wchodzi bardzo mocno w numer dwa, czyli ustalmy to, jak będzie wyglądać używanie mechaniki w scenach pomiędzy postaciami, w grze pomiędzy graczami. I nie dotyczy to jedynie gry przeciwko sobie, bo mam takie wewnętrzne przekonanie, że im bardziej gracze są gotowi na grę przeciwko sobie, tym bardziej wszyscy rozumieją, że będą wykorzystywane w takich scenach pełne mechaniki. Ale zastanówmy się, jak to jest w drużynach, gdzie jest mała szansa na fizyczne starcie, ale jest na przykład duża szansa na dyskusję i odmienne opinie co do tego, co drużyna powinna zrobić. I tu jest bardzo ważne dla mnie pytanie, które pojawia się czasem u mnie na sesjach, kiedy widzę, że gracze są pod tym względem niedogadani ze sobą i ze mną, czyli czy w starciu społecznym pomiędzy postaciami rzucamy na ich umiejętności?
Czy można korzystać z mocy, które pozwalają kogoś przekonać albo zmusić do tego, żeby zrobił tak, jak ja chcę. Gdy po drugiej stronie skali jest sceny pomiędzy graczami, tylko i wyłącznie odgrywamy, każdy podejmuje decyzję u siebie w środku, mogąc próbować odgrywać to, że ktoś ma większy autorytet lub że wiem, że potrafi manipulować ludźmi, ale nie ma tego jakby mechanicznie zarysowanego. I tu powiem Wam, że zdaję sobie sprawę z tego, że dotykam tematu, który może spowodować ostrą dyskusję już podczas sesji zero, ponieważ powoduje ostre dyskusje w internecie, jak się powinno to rozgrywać. Więc wyobraźmy sobie sesję, na której coś takiego się wydarza, ludzie się orientują nagle, że nie mogą skorzystać z mocy przeciwko innemu graczowi, albo że ktoś właśnie zmusił ich postać za pomocą mechaniki do tego, żeby się jakoś zachowała. To zawsze będzie powodowało dużo negatywnych emocji i lepiej się z tym, lepiej to rozwiązać przed sesją. I oczywiście jak w każdym z tych punktów może dojść do tego, że się po prostu nie dogadamy i nie będziemy razem grać, ale to, do czego zachęcam, to jest po prostu ustalenie zasady, żeby potem nikt nie był zaskoczony. I to jest trochę tak, że też naturalnie wynika z tego punkt czwarty, który nazwałem sobie autorytet mistrza gry albo zasady na sesji. W scenach na sesji bardzo często jest tak, że trzeba coś rozwiązać mechanicznie. Ktoś z kimś walczy, ktoś kogoś goni, ktoś pokonuje jakąś fizyczną lub społeczną lub mentalną przeszkodę. Postacie mają swoje plusy i minusy, w zależności od sceny potrzebne są odpowiednie modyfikatory i w takim idealnym świecie mistrz gry stoi nad tym trochę jak sędzia, pilnuje tego, żeby wszystko było rozgrywane, zna te zasady na pamięć lub łatwo ma do, łatwy ma do nich dostęp i zawsze zachowuje się sprawiedliwie, a interpretacja wszystkich jest taka sama jak jego. Ale to jest idealny świat. Z pewnością wielokrotnie trafiliście na sesje, na których takiego idealnego rozwiązania nie było. Ktoś czuł się pokrzywdzony, ktoś chciał scenę od razu omówić na sesji lub wręcz kłócił się z mistrzem gry i innymi graczami, że coś zostało rozwiązane nie tak, jak powinno. I tu również można się dogadać, jak się w takiej sytuacji zachowujemy. Czy zakładamy autorytet mistrza gry, który jest ponad wszystkim i zgadzamy się na to, żeby w scenie, w której nie ma zgodności co do tego, jak powinna zostać roz-, rozpatrzona, jego słowo było ostateczne? Czy zgadzamy się na to, żeby w takiej sytuacji wyciągnąć podręcznik, przerwać scenę, przeczytać zasady, zastanowić się nad tym, jak to powinno zostać rozpatrzone? I jedno i drugie rozwiązanie jest dobre, jeżeli pasuje grającym. Do jednego i do drugiego można się umówić i być przygotowanym na to, że jak coś się wydarzy, to tak się zachowujemy. Kolejny punkt to coś, co się pojawia coraz bardziej z nowymi R P G-ami. To coś, co fajnie, że się pojawiło, ale może powodować wiele zgrzytów, zwłaszcza między tak zwanym starym i nowym stylem gry, czyli szerokość inicjatywy fabularnej graczy. Lubię, kiedy M G na sesji poprosi mnie o to, żebym opisał swoją postać lub jak coś robi, lub mówi mi, wiesz co, wyszło ci, opisz jak to wyglądało. Lubię, kiedy wchodząc do wsi, którą zna moja postać, pozwoli mi opisać jej charakter i zarysować kilku ważnych N P C-ów już tu na sesji, niekoniecznie przygotowanych wcześniej. I oczywiście są gry, w których jest to napisane w instrukcji, że tak się robi, ale równie dobrze można to wprowadzać do gier, gdzie Nikt czegoś takiego nie zakładał. Nie lubię natomiast, kiedy mistrz gry pyta mnie, co jest w skrzyni, którą, której zdobycie było celem całej przygody. Nie lubię, kiedy mówi mi, powiedz, jakie wskazówki znalazłeś na miejscu zbrodni, a ja dzięki temu dopasuję kogoś z N P C-ów albo pójdziemy w tym kierunku, w którym ty to wymyśliłeś. Nie. Jako gracz lubię mieć wrażenie odkrywania jakiejś tajemnicy. Jako mistrz gry lubię przygotowywać dla moich graczy jakąś tajemnicę do odkrycia. I znowu jestem gdzieś na skali, ponieważ są takie drużyny, gdzie gracz w kwestii inicjatywy fabularnej nie będzie miał nic do powiedzenia. Wszystkie opisy, wszystkie opisy akcji, wszystkie konsekwencje będą należały do działu mistrza gry. Są takie drużyny, w których mistrz gry jest jedynie od tego, żeby dobrze wyliczyć bonusy lub przypilnować, jakimi kostkami rzucić, albo po prostu wyjąć odpowiedniego N P C-ta do walki. Warto sobie to omówić przed sesją. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli gramy z mistrzem gry, który jest przyzwyczajony do tego, że ma nad wszystkim kontrolę i nagle po zabiciu maga podejdziemy do jego ciała, powiemy: podnoszę różdżkę, czuję wypełniającą mnie moc, a ze wszystkich jaskiń wychodzą duchy potępionych i mówią: panie, prowadź, to mistrz gry będzie miał duży zgrzyt, gracze, którzy nie są przyzwyczajeni do takiej gry, nie będą wiedzieli, co się dzieje i mam wrażenie, że w tym momencie sesja może się rozpaść, bo na przykład zupełnie nie pasuje do, do przygotowanej fabuły lub do przygotowanej przygody, a może być taki mistrz gry, który stwierdzi: super, czyli w tej przygodzie pojawiają się jeszcze jakieś duchy potępionych, a ten mag miał różdżkę i miał nad nimi moc. Natomiast lepiej być przygotowanym, że coś takiego się będzie działo, niż żeby to się pojawiało, zaskakiwało, zmuszało do improwizacji, która nie jest dobrze rozumiana przez wszystkich. Kolejny punkt dotyczy tworzenia postaci i brzmi background kontra tabula rasa. Ja, a tak naprawdę wszyscy w Lans Macabre, lubimy sesje oparte o relacje między graczami, relacje między graczami a N P C-ami, o wątki personalne. Przygotowujemy więc taki background i historię skrupulatnie. Przygotowujemy kilku N P C-ów z konkretnymi relacjami z naszą postacią. Przygotowujemy dużo tego typu rzeczy. Przede wszystkim również przygotowujemy sobie, tworząc postać, od razu wątki, które chcemy eksplorować. I teraz wiem, że znowu są poza tym dwie granice skali, ponieważ my nie jesteśmy na jej skraju. Lubimy, kiedy to, co przygotowaliśmy, jest wzięte przez mistrza gry i obrobione przez niego w taki sposób, że pojawiają się twisty, pojawiają się dodatkowe dna w relacjach, pojawiają się pewne wątki z zewnątrz, które na to wszystko wpływają. Natomiast jak wygląda według mnie skala? Z jednej strony są gracze, którzy lubią mieć wszystko przygotowane, wiedzieć mniej więcej, co się wydarzy, umówić się z mistrzem gry co do konwencji, co do scen. Wiem, że takich graczy jest mało, ale tacy są.
Z drugiej strony są gracze, którzy mówią, nie interesuje mnie to wszystko. Ja chcę sobie przygotować postać mechanicznie i siąść z nią do gry, a wszystko, co się wydarzy w przygodzie, nada mojej postaci charakter, pozwoli mistrzowi gry dorzucić wątki, na które nie jestem przygotowany i tak dalej, i tak dalej. To jest taki sposób grania na przykład dla mistrza gry, który lubi graczowi powiedzieć i w tej wiosce mieszka twój brat, z którym jesteście pokłóceni. Dla mnie jako dla gracza byłaby to zdecydowanie zbyt duża ingerencja w postać. Rozumiem, że mógłby się pojawić kupiec, z którym kiedyś się o coś posprzeczałem, a również jestem kupcem. Natomiast brat to zbyt bliska postać i wymyślenie tej relacji wpływałoby bardzo mocno na charakter mojej postaci. Ale wiem, że są gracze, którzy stwierdzą, super, moja postać ma brata, jest z nim pokłócona, ciekawe dlaczego. I pójdą w to. Więc jak widzicie, tu znowu mamy dwie różne granice tej skali i znowu widać, że gracze z jednej i z drugiej na tej samej sesji między sobą może będzie to miało mniej znaczenia, ale już z mistrzem gry będą się dogadywać słabo, jeżeli jest on z tego innego stylu prowadzenia. Powiem więcej, są drużyny, które zgadzają się na to, żeby inni gracze wsadzali wątki do ich postaci tak mocno ingerujące, jak właśnie brat, z którym są pokłóceni. Więc jak widzicie, jest tu dużo pola do nieporozumień. Kolejny punkt to zaangażowanie. I dotyczy on najczęściej doświadczonych graczy? Nie. Dotyczy on najczęściej graczy starszych. Ponieważ im człowiek jest starszy, tym ma mniej czasu na swoje hobby. Tym ma mniej czasu na to, aby być mocno zaangażowanym w przygodę. Kiedy miałem lat szesnaście, mogłem grać dwunastogodzinne sesje, potem przychodzić do szkoły i na każdej przerwie rozmawiać o nich, a na lekcjach wymyślać N P C-ów do mojej następnej kampanii. W tej chwili życie zajmuje znacznie więcej miejsca i mam ten czas ograniczony. Oczywiście robię co mogę, aby między innymi dzięki naszym patronom móc ten czas znowu sobie rozszerzać, ale to inny temat. Generalnie dogadajmy się co do tego, ile mają trwać sesje i ile zaangażowania pomiędzy nimi możemy włożyć. Ponieważ jeżeli jeden gracz pisze opowiadania, wymyśla strategię działania swoich żołnierzy, e, mówi, w jaki sposób zarządza swoim majątkiem pomiędzy sesjami, a drugi gracz jedynie przychodzi na sesję, gra i z tej sesji wychodzi i pojawia się z postacią dopiero na następnej sesji, to nie oceniając żadnego z tych stylów, będzie się ciężko mistrzowi gry z nimi dwoma dogadać, bo albo chce, żeby gracze wykazywali mnóstwo własnej inicjatywy i pchać ich wątki poprzez to, że coś się dzieje, co oni wymyślą, albo jest gotów na to, że będzie po prostu przygotowywać przygody, które gracze będą przechodzić. Są to dwa zupełnie różne style gry i znowu jeden lub drugi rodzaj gracza nie będzie zachwycony, jeżeli się z tymi swoimi preferencjami zderzą i przekonają o nich dopiero gdzieś w trakcie. I z tym punktem jest o tyle śmiesznie, że nie jest tak, że tacy dwaj gracze nie mogą grać w jednej drużynie. Tu chodzi znowu tylko o dogadanie się. Ponieważ jeżeli się nie dogadamy, to nawet jak mistrz gry będzie się starał robić tak, że wszyscy się bawili równie dobrze, może się pojawić poczucie niesprawiedliwości.
Gracz, który przygotowuje sobie rzeczy, będzie miał z automatu więcej wątków personalnych, więcej rzeczy, które będą jego dotyczyły, więcej rzeczy, które będą się działy w miejscu, które on wymyślił, rzeczy, które będą dotyczyły N P C-ów, których on wymyślił. W związku z tym będzie on automatycznie bardziej zaangażowany w sesję, co będzie powodowało, że będzie znowu wymyślał więcej rzeczy. Taki drugi gracz, który nie jest na to przygotowany i myśli sobie, powinienem być równie ważny na sesji jak tamten, może czuć przez to, że nie dotyczy to personalnie jego postaci, że jest traktowany przez mistrza gry gorzej. A co jest śmieszne, może się wydarzyć tak, że właśnie ten gracz wymaga od mistrza gry więcej pracy, żeby w ogóle go w tą sesję jakoś wpasować. Żeby podać przykład, bo w wielu tych punktach nie było przykładu. Graliśmy kiedyś e, bardzo fajną sesję w Legendę Iris, gdzie Z zaangażował się bardzo mocno, wymyślił całą wioskę, wymyślił masę N P C-ów, wymyślił sobie relacje z tymi N P C-ami, ba, wymyślił cały sposób, w jaki ta wioska działa. Ja natomiast wymyśliłem sobie postać totalnie oderwaną od korzeni. Wynikało to nie do końca z zaangażowania, a bardziej z mojej nieznajomości tematu. Wymyśliłem sobie, że moja postać będzie grała kimś takim zupełnie z zewnątrz, przez to nie wymyśliłem masy wątków. Efekt był taki, że kilka pierwszych sesji graliśmy w miejscu wymyślonym przez Zeda z N P C-ami wymyślonymi przez Zeda, co dawało pewne poczucie nierównowagi, dawało na pewno taką kwestię, że jemu było się w te wszystkie rzeczy zaangażować znacznie łatwiej niż mi, zwłaszcza że on pewne relacje rozumiał, a ja dopiero musiałem je zobaczyć. Kwestia, która dla mnie jest mało ważna, co pokazuje, jak bardzo można być na skali w zupełnie innym miejscu, czyli kwestia ekwipunku. Jeżeli system nie zakłada budowania emocji na sesji poprzez zabieranie dostępu do surowców, jak na przykład obcy, to dla mnie ekwipunek, waga, ilość naboi, strzał, noży nie ma najmniejszego znaczenia. Niezależnie od tego, czy gram, czy prowadzę. Zawsze zakładam jako mistrz gry, że moi gracze są wyposażeni najlepiej, jak byli w stanie się przygotować na daną scenę. Może inaczej. Są wyposażeni tak, jak ich postać by się najlepiej przygotowała na daną scenę. Jeżeli ktoś gra doświadczonym najemnikiem, to zakładam, że on wiedział, jak się przygotować do walki. Nie będę mu liczył strzał, który wypuścił w poprzedniej scenie. Nie będę robił scen przerwy na to, żeby on mógł sobie przygotować więcej strzał. Zakładam, że to ma. Natomiast wiem, że jest to wręcz bluźnierstwo dla osób, które liczą, ile można udźwignąć, jak szybko się poruszamy z danym sprzętem, ile strzał ktoś wydał właśnie po to, żeby móc zaskoczyć graczy w danym momencie, albo właśnie po to, żeby gracze jako drużyna mieli szansę przygotować strategię, która opiera się na tym wszystkim, co mają. Rozumiem, że są ludzie, których ten styl gry bawi i daje im emocje. Mnie nie bawi i nie daje mi emocji. Gdybym trafił na taką sesję, prawdopodobnie strasznie bym się nudził. Co znowu pokazuje, jak powiedziałem, dwie zupełnie skrajne, e, dwa zupełnie skrajne miejsca na skali. Zakładam, że większość graczy jest gdzieś po środku, ale znowu wyobraźcie sobie, że nie omówiliście tego wcześniej, jak straszna dla niektórych będzie to sesja, niezależnie od tego, w którym stylu będzie poprowadzona. Oczywiście na pewno jest cała masa drobnych preferencji, które, ponieważ dla mnie na przykład nie mają znaczenia, to ich nie zauważam, a ktoś inny zdaje sobie sprawę z takich rzeczy. To, do czego namawiam, to jeżeli wiecie, że pewne rzeczy są dla was ważne w grze, powiedzcie o tym na sesji zero. Jeżeli nauczyliście się, że coś wam sprawia dyskomfort, sprawia, że nie jesteście zadowoleni, powiedzcie o tym na sesji zero. Dlaczego nie poruszyłem tutaj tematów tabu, które są bardzo ważne do poruszenia na sesji zero? Bo wszyscy o tym mówią. Jest to jeden z pierwszych kroków, o których się mówi, jeżeli chodzi o sesji zero. Poruszcie tematy tabu. Poruszcie triggery. Ale moim zdaniem należy pójść dalej. Należy mówić ogólnie również o preferencjach co do stylu przygód. Bo tak jak ostatnio rozmawiałem z jednym z moich graczy, który grał mnie w Smoki, on mi powiedział wprost, nie lubię przygód questowych. Powiedział mi to już po kilku sesjach. I ja z tego wyciągam wniosek taki, że być może nie jest to gracz do smoków, ponieważ cały ten system opiera się w pewnym sensie na tym, że smoczy jeźdźcy wykonują questy. Więc jak już widzicie, jest to konkretna preferencja, nie jest to tabu, nie jest to trigger, ale już powoduje, że ktoś na pewnych sesjach nie będzie się bawił. Tak więc, kiedy myślałem nad tym tematem, nie przyszło mi do głowy nic więcej. Jeżeli wy uważacie, że są jeszcze jakieś inne rzeczy, które najczęściej sprawiają problem i które warto poruszyć na sesji zero, napiszcie to w komentarzach. Będziemy mieli taki spis rzeczy, o których warto mówić. Im więcej będziemy mówić przed sesją o tym, czego sobie życzymy, tym fajniej, tym płynniej te sesje będą wychodzić. Ja Wam bardzo dziękuję za ten poświęcony czas. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do dołączenia do nas na Patronite, do kliknięcia w ten dzwoneczek na YouTubie, żeby Was informowało, że nakręciliśmy kolejny film i generalnie do oglądania naszego kanału, bo będą się na nim pojawiać. Będzie się na nim pojawiać coraz więcej rzeczy, będą się na nim pojawiać nowe rzeczy. Dzięki wielkie.